Mamy czasu, doceniamy to, co mamy, co nam młotka dała, życie to jebane plany. Gdy go nie masz jeszcze, poczekaj, przyjdzie z czasem. Ci, co zostali, to chyba ziomki, mocniejszy dramat. Robię bombę większą niż Putin by mi dał. Ja odpadnę, to znika. Nie zostanie żaden ślad wokół, chaos, wszędzie niebo, pytanie ogniem, ale to błaganie. Znajdziemy spokojny dom, każdy dzień to walka o swoje miejsce na ziemi. Nikt nie odda za darmo, musisz walczyć szczęście. Nie ma co marzyć o przyszłości, dzisiaj musisz działać. Gdy przyjdzie koniec, bierz to, co los ci dał. Każdy dzień to walka o swoje miejsce na ziemi, nikt nie odda za darmo. Musisz walczyć, szczęście, nie ma co marzyć o przyszłości. Dzisiaj musisz działać, gdy przyjdzie koniec, bierz co los ci dał. Mamy siłę, mamy wiarę, nie zginiemy w cieniu i cierpieniu. Kiedy wszyscy upadną, my wstaniemy z gruzów. To nie życie w różnych ostry morderczy taniec. Ale wiem jedno, niby to nie przestanę. Robię bombę większą niż Putin by mi dał. Jak odpalę, to znikam, nie zostanie żaden ślad. Wokół chaos, wszędzie niebo płonie ogniem, ale w tym bałaganie znajdziemy spokojny dom. Każdy dzień to walka o swoje miejsce na ziemi. Nikt nie odda za darmo, musisz wywalczyć szczęście, nie ma co marzyć o przyszłości. Dzisiaj musisz działać, gdy przyjdzie koniec, bierz co ci los dał. Robię bombę wyższą niż Putin by mi dał. Jak odnajdę, to znikam, nie zostanie żaden ślad. Wokół chaos, wszędzie niebo płonie ogniem, ale w tym bałaganie znajdziemy spokojny dom. Mało czasu mamy, doceniamy to, co mamy, co nam matka dała. Życie to jebane plany, gdy ma nie masz jeszcze, poczekaj, przyjdzie z czasem. Ci, co zrobili, to chyba ziomki, mocniejszy dramat.